Prezentujemy urządzenie idealne do potajemnej rejestracji rozmów. W dyskretnym nagrywaniu spotkań pomoże naręczny dyktafon M V R dwieście ukryty w opasce, którą możesz dopasować do siebie dzięki dostępnym sześciu kolorom. Zakłada się go na nadgarstek tak samo jak zegarek, dlatego nie wzbudza żadnych podejrzeń nawet podczas spotkania w cztery oczy. W zestawie z dyktafonem i gumową opaską znajduje się kabel U S B, anglojęzyczna i polskojęzyczna instrukcja obsługi. Cyfrowy dyktafon jest zasilany wytrzymałym akumulatorem, który zapewnia do około dwudziestu godzin ciągłej pracy przy pełnym naładowaniu. Przed pierwszym użyciem należy naładować urządzenie przez ładowarkę sieciową lub podłączenie do portu U S B komputera za pomocą kabla. Podczas ładowania wskaźnik na dyktafonie błyska na czerwono. Stałe czerwone światło sygnalizuje pełne naładowanie. Dyskretny dyktafon M V R dwieście w opasce jest wyposażony w czuły mikrofon. Rozmowa może być rejestrowana w odległości pięciu do sześciu metrów, w zależności od warunków akustycznych.
To jest nagranie z pięciu metrów.
Aby nagranie było jak najbardziej wyraźne, w miarę możliwości uważaj, aby nie zasłaniać mikrofonu, na przykład dłonią. Urządzenie jest proste i intuicyjne w obsłudze. Jednym przyciskiem możesz włączyć i wyłączyć nagrywanie w dowolnym momencie, nie zwracając uwagi postronnych osób. Ukryty z boku urządzenia wskaźnik zasygnalizuje nagrywanie, zmieniając barwę z czerwonej na białą. Po ponownym wciśnięciu przycisku białe światełko gaśnie, a rejestrator automatycznie zapisze nagranie. Wbudowana pamięć flash o pojemności ośmiu gigabajtów przechowuje aż do stu czterdziestu godzin nagrań w formacie WAV. Pliki muzyczne możesz odtworzyć w wybranym odtwarzaczu multimedialnym. Wystarczy, że podłączysz dyktafon za pomocą kabla U S B do komputera. Urządzenie zostanie wykryte jako pamięć masowa. Dzięki dołączonemu programowi Set Your Disk Time masz możliwość ustawienia daty i godziny. Uruchom program, aby zsynchronizować czas urządzenia z komputerem, aby później łatwo odnaleźć nagrania z danego okresu. Dyktafon M V R dwieście może także pełnić rolę przenośnej pamięci do przechowywania dowolnych plików. Posiada również zawieszkę na smycz, dlatego alternatywnie można go nosić na przykład w breloku przy kluczach.